Cytat. Szykujemy się na ostre siłowe zwarcie, niech Hołownia kupi tony popcornu. To jest podobno cytat z ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Nie, nie, nie dementują tego, więc zakładam, że tak może być. Kogoś to bawi?
To jest konflikt polityczny, pełnowymiarowy. To znaczy każda ze stron ma swoje racje polityczne, każda ze stron ma argumenty prawne na poparcie swojej pozycji i każda ze stron ma dużo do zyskania i dużo do stracenia.
A co można zyskać na takiej wściekłej awanturze, która się być może przez Sejm przetoczy? I kto może zyskać?
Znaczy, to jest spór o prestiż. Z jednej strony marszałek Hołownia i e, uczestnicy centrolewicowej koalicji zainwestowali cały swój autorytet w taką prawną interpretację sytuacji, że w momencie skazania panowie Wąsik i Kamiński stracili mandaty poselskie, a y, orzeczenie Sądu Najwyższego nic nie zmienia.
No to wynika z przepisów.
Z drugiej strony PiS inwestuje cały swój autorytet w narrację, że papier nakrywa kamień, czyli że orzeczenie Sądu Najwyższego niweluje skutki i ułaskawienie prezydenckie niweluje skutki decyzji sądu. I obie strony mają prawników, którzy mówią, że to oni właśnie mają rację, więc to jest spór o prestiż, to jest spór o to, kto prawidłowo interpretuje system prawny. To jest spór też no, o to, kto postawi na swoim i wygra w tej konfrontacji. Dodatkowo dla PiSu to jest moim zdaniem chęć pokazania inicjatywy, no i robienie z Kamińskiego i Wąsika bohaterów, gdzie w szczerej opinii pewnie wielu wyborców PiSu i polityków PiSu oni tymi bohaterami są. Dla mnie nie są bohaterami, dlatego że uważam, że źle rządzili służbami Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i ta sprawa, za którą zosta- zostali skazani, pamiętam ją bardzo dobrze, bo byłem wtedy też posłem. Uważam, że oni nadużyli kompetencji, zarządzając C B A. To czy zrobili to w dobrej czy złej wierze, to jest drugorzędne. Wyszli poza ramy ustawy. No i cóż, jakby każdy ma tu dużo do zyskania i dużo do stracenia.
A dlatego pytam o ten potencjalny zysk, bo wyobrażam sobie no, skrajną sytuację, pan pewnie też, naprawdę karczemnej awantury. Komu ma się to spodobać? Elektorat ten żelazny Prawa i Sprawiedliwości będzie jeszcze bardziej spetryfikowany w tym poparciu dla nich? To jest ten zysk?
Ja myślę, jeśli miałbym prognozować, że PiS będzie unikał awantury w wersji skrajnej, to znaczy, nie wiem, bijatyki posłów ze Strażą Marszałkowską, policją czy z innymi posłami. Natomiast z drugiej strony prawda jest taka, że gdyby PiS w tej chwili odpuścił, no to straciłby twarz, okazaliby się kompletnymi ciamajdami. Więc PiS jest trochę w sytuacji bezalternatywnej, tak? To znaczy najpierw ich posłowie ułaskawieni przez ich prezydenta zostali zamknięci do więzienia. W tej chwili marszałek Sejmu ignoruje prezydenckie prawo łaski, ignoruje orzeczenia Sądu Najwyższego i stwierdza, że oni nie są posłami, mając na to w przypadku posła Kamińskiego dwa sprzeczne orzeczenia Sądu Najwyższego, co jest kuriozum samo w sobie, bo Sąd Najwyższy odpowiada za jedność orzecznictwa w Polsce i wydał dwa sprzeczne orzeczenia w tej samej sprawie pokłóceni sędziowie, a w przypadku posła Wąsika jedno, tylko korzystne dla posła Wąsika. Więc teraz P K W pyta marszałka Sejmu, na jakiej podstawie on uważa, że oni nie są posłami. Marszałek Sejmu w jednej sprawie opublikował postanowienie w Monitorze Polskim, w drugiej nie opublikował i czeka, korespondując z sędziami Sądu Najwyższego. Sytuacja jest zagmatwana naprawdę prawnie.
I PiS, gdyby tego zagmatwania i tego potykania się też o, o, o te wszystkie trudności przez centrolewicę nie wykorzystał, okazałby się partią kompletnych ciamajdów. Po tym, gdy robił ze swoich posłów, czy byłych posłów, zależnie od interpretacji prawnej, męczenników, robił manifestacje pod więzieniami. Także ja, ja myślę, że to jest sytuacja bez dobrego wyboru dla kogokolwiek. Ja dzisiaj, uczestnicząc w prezydium Sejmu, jeszcze raz, po raz kolejny namawiałem do przeanalizowania argumentów prawnych, które klub PiS przedstawia. Natomiast podejście obu stron jest moim zdaniem takie, że decyzje już zapadły, a teraz musimy po prostu trwać. Upór. Upór obu stron, żeby postawić na swoim.
No dobrze. Może coś się zmieniło, ale jak dotąd, jak mi się wydaje, pan stoi na stanowisku, że panowie nie stracili mandatów.
Wydaje mi się, że to jest logiczny wynik orzeczeń Sądu Najwyższego uchylających postanowienie marszałka Sejmu.
Ja wiem, tylko...
Natomiast faktem jest, muszę to przyznać, że wielu prawników twierdzi, i są to <laughs> bardzo poważni prawnicy, że oni stracili w momencie skazania przez sąd. Jest to nieodwracalne przez Sąd Najwyższy. Spór jest tak naprawdę o rzecz, która wykracza całkowicie poza kompetencje wszystkich ludzi, za wyjątkiem bardzo wąskiej grupy specjalistów od prawa. To znaczy, czy Sąd Najwyższy jest w stanie swoim orzeczeniem odwrócić taki fakt jak utrata mandatu poselskiego?
Wie pan, ja słyszę taką argumentację, że, że utrata mandatu wynika z zapadniętego wyroku i żaden sąd już tego nie może zmienić, bo to są zapisy konstytucyjne.
To jest sytuacja poniekąd precedensowa.
Wyrok prawomocnie skazujący odbiera mandat. Koniec, kropka.
Wszyscy tu się powołują na konstytucję. Prezydent, ułaskawiając ich, też się powoływał na konstytucję. Sędziowie czy prawnicy, którzy bronią ich prawa do wykonywania mandatu poselskiego, też się powołują na konstytucję, mówią, że Sejm będzie obradował w niekonstytucyjnym składzie, będzie można, że będzie można kwestionować pra, prawidłowość uchwalenia ustaw.
Że podejmie nieważne decyzje.
I to nie jest moim zdaniem zarzut wydumany. Przypomnę, że w poprzedniej kadencji Sejmu Trybunał Konstytucyjny uchylił nam ustawę o zwalczaniu przestępstw pedofilskich, wskazując, że została ona wadliwie uchwalona przez Sejm. Więc my, i to był już...
Ale dlaczego wadliwie uchwalona? Bo Sejm był w niewłaściwym składzie?
Tam było coś nie tak z trybem, z trybem. Nie, coś nie tak było z trybem, nie zostały wszystkie procedury dotrzymane. Nie chodziło o skład. Natomiast pokazuję tylko, że to jest przetarta ścieżka, że Trybunał Konstytucyjny może stwierdzić. I teraz tak, ja nie życzę nam jako Sejmowi, żeby Trybunał Konstytucyjny, szczególnie, że oczywiście mamy tą całą linię, że on jest w niewłaściwym składzie, więc będzie kwestionowane wszystko, co Trybunał zrobi. Mamy tu niezły galimatias prawny i my jako Konfederacja proponujemy, żeby usiąść do stołu i zrobić reset konstytucyjny.
Panie marszałku, za chwilę. Obiecuję panu, że ten, ten wątek też się u nas pojawi.
Żeby wybrzmiała jak, jakaś propozycja rozwiązania tego wszystkiego.
Wiem, przejdziemy do tego tematu. Ja chciałem pana jeszcze dopytać, bo skoro pan się skłania ku temu, że panowie mają te mandaty jednak ważne, może zajść taka sytuacja, że pan będzie prowadził obrady, to pan będzie odpowiadał za, za Izbę. Pan ich wtedy wpuści?
Na szczęście przed takim wyborem stał nie będę, bo o tym, kto wejdzie, a kto nie wejdzie na salę, nie decyduje wicemarszałek, który prowadzi obrady. Wicemarszałek, który prowadzi obrady, odpowiada wyłącznie za udzielanie głosu posłom według pewnego scenariusza przygotowanego i zgłoszeń do dyskusji. Odpowiada za kulturę dyskusji w tym zakresie, w jakim ma na nią wpływ, bo często nie ma wpływ, posłowie robią co chcą. Przecież marszałek realnie nie ma możliwości ukarać posłów i nakazać im, żeby się zachowywali inaczej. To jest kwestia perswazji. Natomiast za dostęp do kompleksu sejmowego odpowiada Straż Marszałkowska, która bezpośrednio podlega marszałkowi Sejmu. I to też dzisiaj marszałek Sejmu w odpowiedzi na moje uwagi podczas prezydium powiedział, to jest moja odpowiedzialność, ja ostatecznie biorę za to odpowiedzialność, możesz się, Krzysztof, ze mną nie zgadzać, ja postanowiłem i zrobię tak. No i to jest jasne postawienie sprawy. Marszałek Hołownia bierze za tę decyzję sto procent odpowiedzialności. Prowadzone są też, to mogę zaświadczyć, bardzo intensywne konsultacje prawne z bardzo wieloma prawnikami. Klub PiS ma swoich prawników, nie zgadza się z tym, co postanowił marszałek Hołownia. Ja, jeżeli mogę coś poradzić, uzbroić się w cierpliwość, bo ten spór szybko się nie zakończy. I nie dajmy, że tak powiem, wszyscy się w to wciągnąć, dlatego że, jak mówię, argumenty prawne są tutaj na obie strony, argumenty polityczne tak samo.
A sędziego nie ma.
I nie ma już w Polsce instytucji, która może to jednoznacznie rozsądzić, tak? Ani Trybunał Konstytucyjny, ani Sąd Najwyższy to są ciała wewnętrznie skłócone, nie są respektowane, a to przez jedną stronę, a to przez drugą. W toku oceniania tej sprawy, żeby jeszcze uświadomić tym, którzy tego nie śledzą tak uważnie, w toku oceniania tej sprawy, czyli odwołań panów Wąsika i Kamińskiego do Sądu Najwyższego od postanowień marszałka Sejmu wygaszających ich mandaty, nie tylko przez sędziów Sądu Najwyższego zostały ocenione postanowienia marszałka Sejmu, ale jedni sędziowie Sądu Najwyższego stwierdzili, że ci drudzy w ogóle nie są sądem. To jest anarchia.
Pan marszałek Hołownia ma taką rekomendację, jak, jak go, go dobrze rozumiem, kierowaną do Straży Marszałkowskiej, chyba do Kancelarii Sejmu, żeby nie wydawać tych jednodniowych przepustek dla panów Wąsika i Kamińskiego. Jakie ma znaczenie taka rekomendacja? Bo obydwaj ci panowie są po prostu niewinnymi obywatelami Rzeczpospolitej Polskiej, mają prawo wejść do Sejmu.
Moim zdaniem nie ma żadnego nawet praktycznego w tym sensie, że ja nie wyobrażam sobie, żeby panowie Wąsik i Kamiński występowali tak jak każdy, nie wiem, asystent o przepustkę jednorazową. Przepustka jednorazowa to jest rzecz, z której korzystają dziennikarze, którzy rzadko przychodzą do Sejmu, personel pomocniczy. Natomiast posłowie wchodzą po prostu dlatego, że Straż Marszałkowska zna ich twarze, już szczególnie byli ministrowie, którzy odpowiadali w dodatku za resorty siłowe. To jest moim zdaniem trzeciorzędny detal. Przewidywanie, że posłowie, czy byli posłowie Wąsik i Kamiński zdecydują się korzystać z przepustek jednorazowych, jest moim zdaniem fantastyką. Oni po prostu spróbują, spróbują wejść, twierdząc, że są posłami.
A Straż Marszałkowska, jeżeli będzie wykonywać polecenia marszałka Sejmu, po prostu ich nie, nie przepuści.
Ich nie wpuści. Albo spróbuj.
Wówczas, podsumowując, mamy i mieliśmy już w poprzedniej kadencji Sejmu taki galimatias prawny, że nabraliśmy przekonania, że my przez kolejne ustawy z tego nie wyjdziemy.
Panie marszałku, w tym miejscu wielokrotnie.
I nasza propozycja polega na tym, żeby rozwiązać ten spór metodami zgodnymi z prawem. To znaczy poprzez poprawki do konstytucji. Trzeba zbudować większość konstytucyjną. Nasza propozycja jest taka, żeby wyzerować składy sporne S N, K R S, T K.
Ale co, pozwalniać ich z pracy? Skrócić kadencję?
Już były precedensy. Można zaproponować sędziom powrót do normalnych sądów, innych niż te na szczytach hierarchii sądowej. Można zaproponować przejście w stan spoczynku. To jest tylko jedna z opcji. Można też na przykład y, zamiast zerować składy, zaproponować rozszerzenie składów. To jest rzecz do dyskusji, do kompromisu. Natomiast chodzi o jedną rzecz, żeby dojść do takiej sytuacji, kiedy skłócone strony sporu uznają, że w konstytucyjnym składzie zaczynają działać K R S, T K i S N.
Ja wiem, tylko to jest...
Sędziowie muszą siebie uznać nawzajem. Wszystkie partie polityczne muszą uznać składy tych ciał. Jeżeli będzie tak, że każdy będzie miał swoich sędziów, swoje składy i swoje wyroki, to mamy anarchię.
Ja wiem, tylko to jest plan, który się nie może udać, bo w Polsce nie ma takiego wyobrażalnego, powszechnie akceptowalnego grona ludzi, którzy godzą się na siebie.
Panie redaktorze, yy, zgadzam się, że w krótkiej perspektywie to jest bardzo mało prawdopodobne. Natomiast yy, słuchając tego, co mówią yy, politycy średniego pokolenia z różnych partii, ja jestem przekonany, że kiedy odejdzie pokolenie z przywództwa politycznego, pokolenie Tuska i Kaczyńskiego, to takie porozumienie będzie możliwe. Oni są uparci, bo oni prowadzą w tej chwili dogrywkę swoich sporów jeszcze z lat osiemdziesiątych i z wcześniejszych lat. Natomiast proszę zwrócić uwagę, wicepremier Kosiniak-Kamysz pozytywnie wypowiedział się na temat poprawek do konstytucji. Były szef klubu Lewicy Krzysztof Gawkowski stwierdził, że w sumie czemu by o tym nie rozmawiać. Prezydent Andrzej Duda powiedział, że to jest dobry pomysł. Jestem pewien, że jeżeli przeanalizujemy też platformersów i pisowców ze średniego pokolenia, oni naprawdę nie chcą, żebyśmy się zajmowali tym konfliktem do końca swojego życia. Jest tyle wyzwań przed Polską, że spieranie się o to, który sędzia ma prawo oceniać którą sprawę, to nie jest marzenie żadnego polityka w Polsce.
Ja wiem.
Każdy polityk by chciał zrobić coś konstruktywnego, a to nie jest konstruktywne. W dodatku wszyscy pracujemy w tej chwili w stanie skrajnej niepewności prawnej, bo w każdej chwili albo któryś sąd czy trybunał w Polsce, albo za granicą może nam wysadzić każdą reformę w powietrze.
Być może.
Powiedzieć, to jest niepraworządne, tutaj jeszcze nie zrobiliście tego, tu nie zrobiliście tamtego. Jak z tą sprawą K P O. Konia z rzędem temu, kto wie, jakie w tej chwili trzeba zrobić w Polsce rzeczy, żeby warunek praworządności był spełniony. My jesteśmy w tej chwili jako państwo sterowani z zewnątrz. Jest grupa ludzi na zewnątrz Polski, która może wstrzymywać pieniądze albo je wypłacać. I y, ci, co byli przeciwko PiSowi, cieszyli się, jak to robiono rządu PiSowi, a teraz rząd Platformy jest w tej samej sytuacji i co?
Pan mówi, że Kaczyński z Tuskiem siłują się Na szkodę Polski, przy szkodzie polskiego obywatela, tylko to ten obywatel dał im prawo do mocowania się. Polacy tego chcą. Oni wybierają masowo taki właśnie układ.
To jest prawdziwy dramat tej sytuacji, panie redaktorze, że dużej części społeczeństwa być może ten spór się podoba.
I co pan im teraz mówi, tym wyborcom? Jesteście kiepscy, bo dajecie się nabierać tym podstarzałym politykom i ciągle wybieracie dla Polski wariant, który jest no, niekonstruktywny?
Panie redaktorze, każda strona ma tutaj swoje argumenty i to nie są błahe argumenty, tak? To znaczy szczyty sądownictwa w Polsce nigdy nie zostały zdekomunizowane. I to jest argument pisowców. Z drugiej strony pisowcy zrobili kupę różnego rodzaju nadużyć i prawdziwych partyjniaków, polityków z krwi i kości wsadzili do ciał, które powinny być czysto sądownicze. I to jest argument lewicy i platformersów.
Ale panie marszałku, ja wiem, no właśnie nie wiem, pan, pan wie, jaka jest średnia polskiego sędziego, średnia wieku?
Oba te argumenty są prawdziwe. Jednocześnie. Ja wiem, panie redaktorze, tylko ci, którzy robią niską średnią, oni rzadko są na szczytach hierarchii sądowych. Tutaj trzeba oddać PiSowi, że PiS chciał to rozszczelnić, tylko zrobił to totalnie nieudolnie, bo zamiast wsadzić swoich kolegów partyjnych, powinni po prostu zrobić demokrację w obrębie całego stanu sędziowskiego. Tam był mechanizm kooptacyjny do Sądu Najwyższego. Sędziowie z Sądu Najwyższego sami wybierali swoich następców. To nie ma nic wspólnego z demokracją. Tak samo jeżeli chodzi o funkcjonowanie K R S. Trybunał Konstytucyjny, jeszcze nim PiS doszedł do władzy, orzekał, że K R S działa w nieprawidłowy sposób na gruncie konstytucyjnym. To trzeba było naprawić, ale PiS wybrał do tego takie metody, których nikt nie uznał, wygenerował konflikt na poziomie międzynarodowym, niczego nie naprawił, postępowania się jeszcze wydłużyły. Więc krótko mówiąc, problemy były, z problemami zostaliśmy, PiS do tych problemów dodał kolejne, jesteśmy bardziej skłóceni. Trzeba z tego wyjść, my proponujemy reset konstytucyjny, komuś się nasze propozycje nie podobają, jesteśmy otwarci na dyskusję, niech daje na stół swoje. Siadajmy, dyskutujmy, nie teraz, to w następnej kadencji Sejmu, ale prędzej czy później musimy dojść do jakiegoś porozumienia.
W następnej kadencji Sejmu pan wie, co się może wydarzyć w ciągu czterech lat?
A może i za dwie.
Przy takim trybie działania państwa?
A może... Panie redaktorze, ja uważam, że my jesteśmy w stanie jako Polacy zaadaptować się. Mamy wielką skłonność do życia w prowizorkach jako Polacy i do wymijania problemów prawnych. Moim zdaniem, moim zdaniem my możemy z tymi problemami żyć jeszcze kilkanaście lat i dłużej.
Ale jest dwudziesty pierwszy wiek, Europa.
Yy, Także jak ktoś sądzi, że to się skończy za dwa tygodnie albo za dwa miesiące, to niestety nie.
Wie pan, żeby to pokolenie, o którym pan mówi, było na tyle.
A co najgorsze, to żebyśmy byli tak skłóceni i mieli w państwie bałagan, jest w interesie naszych rywali na arenie międzynarodowej. To nie jest tak, że za granicą, prawda, Amerykanie czy Niemcy tylko czekają, żeby pomóc Polakom zrobić porządek. Dla nich to jest wygodne, że my jesteśmy państwem zaklinczowanym.
Wrócę do pokolenia, o którym